No widzowie, tutaj Janek witam was w kolejnym odcinku, już z drugim budowaniu tego wielkiego budynku, także lecimy. Także... Oko... Tak chyba jest git, nie? Okej, wszystko już jest, także lecimy dur! Mam tutaj wszystkie bloki. O, w poprzednim odcinku że mówiłem wam, że nie da się na tych, właśnie się nie da. Także dzisiaj robimy już szyby. I to, i da, ten. Dzisiaj już tutaj robimy szyby. Także zapraszam do odcinku. Tutaj wszystko już budujemy. Tutaj cyk, cyk, pięknie, wszystko. Ale to co, lecimy. Kurde, ale mi się nie chce tego budować, ale się 7 kratek. No to mocno. Okej, budujemy do tylu, później dokończymy. Na początek tyle. Do tej kratki. Nie wiem do której, chyba do 1000. <laughs> To chyba już jest 100 chyba kratek. Dobra, także lecimy znów i do tej kratki. Lecimy. Znów buduję na kreatywnym. Lubię grać na kreatywnym. Także co? Dalej budujemy i dalej, i dalej, i dalej, i dalej, i dalej, i dalej, i dalej. Poczekajcie, muszę zobaczyć, czy dobrze kamerkę już sobie ustawiłem perfekcyjnie. Dobra, perfekcyjnie. Perfekto! Okej. Kurde, wyjechałem za linię. Okej. Let's go. Let's go, let's go, let's go, go. Let's go, let's go, let's go, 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 go. Ile stoliek? Trzy linii! Ten. Co porobimy przez ten czas? Pobudujemy. Bateria mi pada, kurde. To będę ten. Czekajcie, muszę zobaczyć, ile mam baterii. Bo nie nagram w końcu odcinku i nie wrzucę go na YouTube. Czekajcie.
9 baterii, kurde. Dobra. Także to by było na tyle, bo już kończy mi się bateria. A sam wrzucić ten filmik na YouTube'a, to w kolejnym odcinku już skończymy. Elo!